Cześć! Drodzy widzowie, witam Was na kolejnym odcinku na moim kanale. I dzisiaj przygotowałam taki miks zdrapek. Tak sobie umyślałam, żeby zrobić zdrapki z paskiem. Kupiłam 5 zdrapek o łącznej wartości 50 zł, które właśnie mają taką zasadę, że nagrody szukamy w takim pionowym paseczku. Jest jeszcze z takich zdrapek platynowe 7, ale nie mogłam dostać. No i są też takie za 2 zł, no ale postanowiłam trzymać się równej kwoty 50 zł. Także zobaczymy, jak te 5 zdrapek się spisze. Tydzień temu rozczarowało mnie 100 równa się x, więc po prostu tym razem zdrapiemy sobie taki miks i teraz się chyba będę tego trzymać, że w weekendy będę wrzucać jakieś takie wymyślone miksy. Trzymajcie kciuki, żeby coś wpadło, żeby te 50 zł mi nie przepadło. I zaczynamy jak zwykle od najtańszej. Zacznijmy od neonowego 7 z numerkiem drugim. Szukamy siódemki czarnej, zielonej lub gwiazdki. I mamy 9, 6, 3, 4, 6, 5, 4, 2, 3 i 2. No niestety. Tutaj jest pusto. I lecimy dalej. Ok, poprawiłam odrobinę widoczność i do Was wracam. Teraz mamy retro kasę z numerkiem 6. Szukamy diamentu albo koniczyny. Trzymajcie kciuki. O, fajnie, jest diamencik. Także będzie jakaś wygrana. Jest też pik, jabłko, pierścień, banknot, worek, winogrono, monety, banany i garniec. A pod diamentem 5 zł. G, G, G. No dobra, mamy 5 zł odzyskane. Szkoda, że zaczęli od diamentu i nie poszło dalej, no ale trudno. Teraz mamy zodiak, też zdrapka z paskiem konkretnym. Mam numerek trzeci i szukamy gwiazdki lub księżyca.
A mamy żółwia, flaminga, sputnik, konik, antena, UFO, planeta, portyk, statek, syrena, naczynie, miś, jednorożec, kompas, słońce, delfin, chmura, kotwica, teleskop i ziemia. No, ten zodiak się popsuł totalnie. No dobra, dwie przegrane, jedna wygrana i jeszcze tylko dwie zdrapki. Także w sumie szybko pójdzie dzisiaj. Bonus 7, numerek 8, szukamy plików lub siódemek. A mamy palmę, chmury, kwiat, ananas, rower, biedronkę, narty, balsam, arbuz, awokado, gwiazda, perła, słońce, cytryna, diamenty, wiśnie, plecak, klips, zegar i kawa. Ojejku. Czy naprawdę nie mogłoby pójść lepiej? Została najdroższa zdrapka extremalne 7. Oby wpadł jakiś zwrot, żeby chociaż była połowa wkładu. Tutaj też mam numerek 8, szukamy pliku siódemki, która daje dwukrotność, lub złota, które daje pięciokrotność. I co mamy? Mamy kwiat. Nie drapałam tej zdrapki od premiery. Także no, na premierze poszło źle. I teraz jest dopiero moje drugie podejście. O, jak fajnie jest plik, kochani. <laughs> Przepraszam za te moje dźwięki, ale naprawdę nie spodziewałam się. Już myślałam, że będzie 5 zł i koniec. Ale jest coś. Co dalej? Świnka, wiśnie, podkowa, diamenty, kawa, melon, awokado, perła, narty, portfel i ananas. I teraz co? Trzymamy kciuki.
No zwrot. DDD. Ok, kochani, nastąpiła szybka weryfikacja, tylko sobie sprawdziłam kontrolne i wszystko się zgadza, bo jestem dzisiaj rozkojarzona, nie chciałam nic przegapić, mimo że jest ciężko. No i dobra, mamy dzisiaj połowę wkładu, także jest ok. Mam nadzieję, że podobało Wam się i zapraszam Was na kolejne takie odcinki. A dzisiaj to już wszystko. Pa, pa, kochani.